Jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać. Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja. Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na światła, bo z tobą cały ten świat to nasza loża prywatna. Ale moi drodzy, zobaczcie, co się stało z naszym światem minecraftowym. Wygląda tak ponuruje, ponuro, że jeszcze nie widziałem aż tak bladego Minecrafta, widzowie. Ale zwierzęta są przynajmniej normalne. I osadnicy, osadniku, dobrze, że ty masz kolory. Chociaż ty, chociaż ty masz kolory, bo wszystko wygląda obrzydliwie. O, a pszczółka? Nie, pszczółka też nie ma kolorów. <laughs> Czemu tutaj nic nie ma kolorów, przyjaciele? Musimy odzyskać kolory. A wiecie, gdzie jest dużo kolorów? Oczywiście, że będzie na piosence dziesiątego października kolory. Wbijajcie wszyscy na piosenkę. Idealnie się składa, moi drodzy, jak na ten odcinek. Piosenka kolory. Wszyscy wbijajcie na kanał Palion, subskrybujcie go, bo na dwa miliony tam subów będzie nowa piosenka. Co tak trzaska? O, chłopaki! Widzicie, co się odwala? Co jest grane?
Ej.
Ty, ja chyba oślepłem.
O.
O Jezu. Nie, to, dopadły mi pająki z Palion Style. Maja, pomóż!
Paweł, co ci się stało? Paweł, nic ci nie jest? Skąd ty masz taką fajną bluzkę?
Ha, genialna, co? Nic się nie zarysowało? Moi drodzy, wy możecie ją sobie zamówić już teraz na Palion Style. Edycja limitowana Halloween. Leonidas, chodź, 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 chodź!
Kropkę!
Nie, ja idę spać.
Nie możesz, nie możesz spać!
Ej, co jest? Czemu to wszystko jest takie sole? Palion, co jest?
Patrz, no wygląda to, wygląda to naprawdę
Co to się stało?
Ej, chwila.
obrzydliwie, chłopaki.
Czemu?
Co?
Czemu nie ma kolorów?
Ty dopiero wstałeś?
No nie ma kolorów, ktoś zabrał, ukradł.
Ale patrz.
Kto zabrał kolory? Wygubki. Palion, to twoja wina.
Nie wiem. Nie jak moja wina! My jesteśmy kolorowi, tu kolorów nie mają...
Yy.
Bloki nie mają kolorów, a zwierzęta mają.
No ale patrzcie, przy okazji ta maskotka wygląda tysiąc razy...
Palion.
Nie! Gdzie ona ma kolory?
Co? Ej, dobra, co jest?
Gdzie
Czekaj. Ej, daj...
O, w końcu jakoś wygląda.
Dajcie jeszcze jakieś rzeczy z Palion Style. Wszystko jest teraz bez koloru, nawet ten. Jakieś bluzy.
Czekaj, ubiorę na siebie może bluzę.
O, na siebie chyba będzie git. Ale jak postawisz, to chyba się zrobi szara.
Mhm.
Dobra, proszę, żeby miała kolory, widzę.
No, może być.
Proszę, żeby ta bluza miała
Nie.
Ubierz to, ubierz.
kolory.
Patrz, ma kolor!
Wow, mamy to! A bolo postawię na ziemi.
No. A jak się postawi, to co będzie? O kurde.
O nie, o nie.
Uuu, nie!
O
O kurde.
A co jeżeli my się zaraz będziemy zamieniać w szarość?
nie, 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 nie.
Palion.
Podskakujcie!
Nie, nie chcę tego dotykać. Są jakieś, nie ma kolorów nigdzie, nie można nic nie dodać. Co to jest?
Ty, a co to?
To wygląda jak maszyna, która nam przywróci może kolor!
Maszyna kolorów?
Sprawdźmy to.
A ona ma kolory.
Maszyna kolorów.
To się nie respi normalnie. Maszyna kolorów. <gasps> Patrz, tu są kolory!
O joci.
Ej, zobaczcie, są kolory.
Czekaj.
Połóż barwnik w danym kolorze.
Połóż.
Połóż barwnik w danym kolorze. Może jeżeli damy wszystkie barwniki w danym miejscu, odzyskamy kolory, ale skąd my ogarniemy milion barwników?
To odzyskamy kolory!
Patrzcie, ile tego jest.
No patrz, czekaj. Teraz właśnie chyba ogarnę pierwszy, jeżeli to jest...
Jaki to jest? Jaki to jest?
Mam barwnik light grey.
Jaki?
Czy jest tutaj taki potrzebny?
Nie, nie.
Nie ma.
Aha.
Nie, nie.
<laughs> Ej, tu będzie, patrz! O!
To.
Czerwony!
Masz?
Tak! I żółty!
Patrzcie na to.
Mam żółty!
Tak szybko.
Patrzcie na to, jest czerwony.
Ej, no zwolnijcie, co tak
Patrz!
Czerwony.
Trzymaj.
szybko?
Żółty? No, że to są akurat proste kolory, chłopaki, ale nie wszystkie są proste, pamiętajcie.
Czekaj, a które...
Ja nie mogę.
Wow, mamy dwa!
Mhm.
Y,
Kolory!
Ty, a jak żółty połączysz z czerwonym, będzie pomarańczowy.
skąd wiesz?
Czyli musimy... O, Olek, ty jesteś kolorowy gość w takim razie, że ty...
No, ja potrafię.
Bolo, ty przecież masz tęczę wszędzie, ty powinieneś wiedzieć.
Y, ten, ale ja, ja się nie znam na kolorach za bardzo, powiem.
Widzę świat kwiatkowy, tam będzie jakiś róż, mi się wydaje. To jest te, to jest te drzewka różowe są, chłopaki.
Gdzie?
Tam może
Mm,
A myślisz, że
być...
przejdźmy się tam.
tą ściółkę można przerobić?
Wydaje mi się, że powinno się dać.
Musimy znaleźć ośmiornicę.
Różowa świnia, postawmy ją na tym kolorze! Ale to chyba nie zadziała.
Nie, to tam są barwniki.
No, to chyba nie zadziała, moi drodzy.
Ej, a może trzeba poczekać na tęczy?
O, i z tęczy zabrać każdy kolor po
O.
Palion!
prostu.
Tęcza płace, nie?
Co?
Kolorami.
Patrz, jakie tu są kwiaty, czekaj, bo... E, o, patrz, patrz!
Jaki masz, jaki masz?
Tutaj, tutaj, no weź go, do łapy.
I, ja
Tu,
Tu, tu,
mam pink.
tu!
tu, tu, tu.
Leży, leży!
Niebieski.
Aha, mamy niebieski, okej.
Już?
Jest niebieski. Ej, ja żółty mam, jest po... musicie czerwony znaleźć kwiatek.
Mm.
Ale przecież już znaleźliśmy żółty i czerwony.
Z... Ale pomarańczowy zrobimy. O, jest, patrz, czekaj.
O.
Jak to się łączy niby?
Mam różowy.
Właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, czekaj, sprawdzam. <gasps> Pomarańcz jest, jest pomarańcz.
Jest tutaj czerwony. Masz, czer... Masz pomarańczowy?
A czerwony połącz z niebieskim. Czerwony z niebieskim połącz.
Czerwony z niebieskim połącz. Gdzie jest czerwony?
No trzeba znaleźć czerwony.
E, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, trzymaj.
O, dobra.
Ale jak wy to robicie, że wy to widzicie?
Bolowski to...
<laughs>
Czekaj, czerwony z niebieskim. Co wyjdzie? Fioletowy!
No.
Co ty gadasz?
Genialne, genialne, chłopaki, genialne.
O kurde. Y, ja nie mogę.
Okej, a to będzie róż. No klasa światowa, chłopaki!
Mamy już różowy!
Jest klasa światowa, ja nie wiem, ile mamy w ogóle czasu. Dobra, mamy cztery. Pomarańczowy, fioletowy, niebieski, różowy. Ogólnie mamy sześć kolorów, nie wiem, ile tam jest. Trzeba je policzyć w ogóle, ile potrzebujemy. Jeszcze...
Obstawiam, że z dwanaście będzie.
Trzeba poszukać.
piętnaście minut?
Na co piętnaście minut zostało?
Eee,
To jest, ej!
Ale... Z...
piętnaście minut zostało, chłopaki!
Ale na co, na co? Zostało nam piętnaście minut na znalezienie tych kolorów?
Nie wiem.
bo inaczej...
Chyba tak.
O nie. Szarość dopadnie.
Szarość dopadnie.
Co, już na stałe?
O nie, nas dopadnie, nas dopadnie.
Palionowo!
Palionowo!
O nie, nie, tylko nie palionowo.
Kurde.
Jak to palion? To jest zwykły świat, na palionowo to szarość się przeniesie?
Dobra.
Nie możemy na to pozwolić, widzowie.
Biegniemy.
Dobra, zbieramy.
Biegniemy.
Zbierajmy jak najwięcej kolorów, chłopaki. Mamy, dobra, chodźcie tam i zobaczmy, jakie jeszcze nam zostały. Ja je wszystkie teraz dam i trzeba będzie więcej kwiatków znaleźć w takim razie. No problem jest taki, że nie widzimy z daleka, jaki kolor jest tego kwiatka, więc będziemy musieli biegać jak głupcy. Ale dobra, dajemy tak, uwaga. Mam różowy, pyk, fioletowy, pomarańczowy, niebieski.
Szybko, szybko.
Patrzcie, ile już tego mamy.
Okej.
Czyli ra...
No.
okej. Ej, to mało nam brakuje.
No.
Ile nam brakuje? Czterech?
Y,
Zielony.
Pięciu.
kurde, to brakuje.
Zielony to jest kaktus.
Sześciu.
Zielony to jest kaktus. Musimy znaleźć troszkę pustyni. No brązowy. Z czego się robi brązowy?
Z kakała w dżungli.
Mm, z tego, z Ilokeza mi weź.
Z, <laughs> z irokeza mi weź.
<laughs>
Ej, faktycznie trzeba mieć to dżunglę.
Ty.
E, tu trzeba mieć czarny, to z czego? To z, a wiem z czego.
Ośmiornica.
Ośmiornica. Biały z koś, kościotrup.
Kościotrup.
Ze śniegu biały, nie?
Purpurowy kwiatek będzie, a jasno-zielony?
A purpurowy się nie robi z fioletowego i białego?
Ej, jasno-zielony.
Purpurowy z fioletowego i biały. Ej, możliwe.
Może spalona.
A je... <laughs> Nie, palion, wstawaj tu!
Musimy białe ogarnąć. Dobra, wiecie co? Ja bym jeszcze kwiatki poszukał, żeby mieć jak najwięcej tego i będziemy manewrować, potem poczekamy na noc, żeby przyszły do nas szkieletory. I dzięki temu będziemy mieli biały barwnik, tylko będziemy musieli je ubić. O, widzę jakiś... To nie jest biały barwnik?
To
Ja nie wiem.
Patrz.
będzie szary, to będzie szary chyba.
Ten.
Pokaż.
Nie, to będzie i szary albo jasno szary, tak Leon mówi.
Ja nie mogę. A jakby dam jasno szary na przykład do... Czekaj, do czegoś tam. Uwaga. Nie łączy się z niczym.
Nie działa.
Nie łączy się z niczym.
Co za tragedia.
To, to jest, to jest bezużyteczny.
Jak teraz?
<laughs> Bezużyteczny kwiatek.
Jak my teraz znajdziemy barwniki?
Czerwony. Nie wiem, serio.
Jak my znajdziemy dżunglę?
No musimy znaleźć inny biom, no tutaj już nic nie znajdziemy.
Mamy...
Dobra, znajdźmy... A woda? No wystarczy nam na początek woda.
O,
A po co woda?
Ale...
woda właśnie.
E, ośmiornica. To jest
Yy,
A.
oś...
skaczemy.
Ole góry. Co tam?
Do wody.
A, nie.
Tam nie ma, nie ma ośmiornic, nie ma ośmiornic. Nie, lepiej nie, bo nie wyjdziemy stamtąd.
A, no to trudno.
Dobra, widzowie, musimy znaleźć. Dobra, chłopaki, widzę wodę! Widzę wodę! A tam będzie kolor, którego potrzebujemy, mianowicie ośmiornicy.
Chłopaki! Nie jedzcie jabłek! Nie jedzcie jabłek!
Jak jabłek?
Jabłek?
Bolo?
Patrzcie, co mi się stało! Dopadła mnie ale ja już nie ma ratunku.
Nie. Nie, no co ty
Dobra.
O
gadasz?
Jak ratunku nie ma? Bolo, poczekaj!
nie!
Bo... Nie no...
Chłopaki, ja nie czuję emocji.
Nie, bo... Nie, nie gadaj, że nie czujesz emocji.
Jak emocji nie czujesz?
Nie czuję emocji. Mi coś złego.
Jaki ty jesteś szary, ty, ty będziesz coraz bardziej szary, Bolo.
Chłopaki, to chyba mój koniec.
Nie, Bolo, Bolo, wiesz co, wyjdź, wy, wyjdź, wyjdź z serwera, wyjdź z serwera teraz.
Musicie się ratować.
Ale nie wchodź na palionowo!
Dobra.
Nie wchodź na palionowo.
Dobra.
O kurde, mamy przerąbane, mamy mało czasu, chłopaki, będziemy też tak szarzeć.
Szybko, tam, le, tam le, ośmiornice pływają.
Tak jest, tak jest, idziemy po ośmiornicę teraz, będzie skok. Nie, nie doskoczę tam. Nie, Leon, uważaj.
No racz.
Widzę ośmiornicę, elegancko, dobra, to jest pier... A, nie mam żadnych itemków, żeby je zabić. Dawaj jedną.
Rączką trzeba.
Dawaj rączką, bijemy! Pyk, pyk, dawaj, jedna tylko jest potrzebna, jedna. Chociaż potrzebujemy więcej?
Masz, masz, masz!
Mam czarny kolor, mam czarny kolor. Mam czarny kolor, mam czarny kolor.
I co?
Idziemy, musimy znaleźć teraz y, dżunglę. Jak najszybciej, od razu biegnijmy dżunglę. Po prostu biegnijmy przed siebie.
Ty, a jak czarny połączymy z pomarańczowym, to powinien być brązowy.
No, to prawda, nie, to jest cukier. E, dobra, a czarny z czym?
Czarny z pomarańczowym i chyba brązowy będzie, co nie?
No w sumie...
Weź spróbuj, masz pomarańczowy?
Nie, czarny z bro... Czarny... A, czarny z pomarańcz... To ja potrzebuję jeszcze jednego czarnego. Czekajcie, zabiję jeszcze jedną ośmiornicę. Pyk, pyk. Zabijam ją. Dawaj szybko.
Pyk, pyk.
Zabiłeś? Bo ja nie chcę tam wchodzić, bo jeszcze ja się zarażę jakąś szarością.
Już mam, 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 dobra. Idę, idę. Pomarańczowego nie ma. Mam pomarańczowy.
Tęsknię za kolorami.
Nie.
Nie działa?
Nie, nie działa, dobra, idziemy szukać kakaowca, szybko. Dobra, chłopaki, dżungla jest, teraz tylko znaleźć kakałko.
Już znalazłeś?
Jest, jest, chłopaki.
Po tylu latach! A zobacz, czy idzie z tego barwnik.
Ja nie mogę. Tak, mam, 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 normalnie. Wezmę tego więcej na wszelki. Jakby się coś yy, spaprało, bo ja tu już nie chcę wracać, bo to jest daleko. Yy, ale nie było aż tak daleko, dżungle ogólnie rzadkie są, więc mo mogliśmy mieć problemy, byśmy mogli w ogóle tego nie znaleźć, więc i tak mamy niezłe szczęście. Dobra, wiecie co, ja bym dał te barwniki, które mamy. I... i zo- o kurczę, dobra, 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 wracajmy, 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 wracajmy.
Jak dziesięć minut?
Dobra, mamy naszą maszynę kolorków, dobra, brązowy, yy, mamy czarny i zostaje...
I co, i tyle.
I tyle?
Biały, purpurowy, zielony, jasnozielony.
Kurczę, biały to szkielet, to noc, to na luzie damy radę, to jest bez problemu. Purpurowy to kwiatek jest na pewno, jest jakiś taki kwiatek, to jest na sto procent. No i to, a to, a to trzeba i noc, i, i pustynię, pustynię bym znalazł teraz chyba.
Albo fioletowy.
No dobra.
Znalazłbym pustynię. No i nie wiem jak jasnozielony. Jasnozielony chyba będzie trzeba z białym. Ja nie wiem, czy ten purpurowy będzie najgorszy, tak szczerze. Purpurowy może być najgorszy.
Według mnie purpur, biały i fiolet, ale no ja mogę mieć błąd jakiś.
Wiecie co? No szukajmy w takim razie teraz pustyni. Dobra, patrzcie co widzowie znaleźliśmy. Też mega rzadki biom, tylko tutaj nie widzę żadnych kaktusów. Gdzie są kaktusy?
No na
Jak to
O Jezu, biedna
pewno nie tutaj.
znaleźć?
świnia.
O kurczę. Dobra, to tak dziwnie wygląda ten szary Minecraft. Ja, ja czuję, że ja tracę emocje. Na razie nie jesteśmy ani... No nikt nie jest z nas szary, tak? No na szczęście.
Ty, ty! Palion, ty jesteś szary!
Co? Mam bluzę szarą, gamoniu, przecież to jest zawsze.
Czy to...
Codziennie mnie widzisz, codziennie tak mnie widzisz.
Na pewno?
Cały czas, cały czas.
Na pewno? Nic się nie zmieniło?
Olek, ja cię kręcę, nie stresuj mnie, że już mi... Że mi się już coś dzieje, bo się czuję tak smutniej.
Człowieku!
Chodźcie, przeskoczymy.
Sam się zestresowałem.
Znajdźmy, może, może zwykła pustynia będzie połączona z tą. Bo tutaj niestety nie widzę żadnego, to są same... Co to jest? Nie, zabita krowa? <laughs> Haha, fajnie, fajnie. Same zabite zwierzęta.
Widzisz to czy nie?
O, pustynia!
Gdzie?
Kaktusy, kaktusy. Mamy to, panowie.
Ej, faktycznie, trzy!
A jak zrobimy jasnozielony?
Z białego.
Z białego.
A.
Z białego. Kaktus.
Działa?
O nie!
Kaktus.
O nie!
Dobra.
No to teraz tak, trzeba crafting, piecyk, węgiel i przepalić.
A faktycznie to trzeba przepalić! Ja nie mogę!
No cóż, bierzemy się do roboty.
No chodźcie, musi wróćmy i tam to zróbmy. Dobra, panowie, piecyk i deski, piecyk i deski. Ja biorę drewno, robię crafting, szybko. Musimy stworzyć drewniany kilof, obojętne, obojętne co, drewniany kilof może być, może być drewniany kilof. Pyk.
Po co drewniany kilof?
Żeby skopać kamień, żeby zrobić piecyk. Chyba że macie
A.
Ale ja mam kamienny kilof.
piecyk. Co?
Nic nie mówisz?
No już zrobiłem, no jak byliście na tym dżunglowym, to sobie siedziałem i craftowałem.
Jest, ale obrzydliwy crafting. Czemu wszystko jest takie ponure?
No i bez kolorów.
Ile tego?
Mm, osiem.
O, mam szesnaście.
<laughs> No to easy, easy.
<laughs>
Ja mam drewno. Mamy piec, dajemy to, dajemy to i się pa... To jest...
Pośpiesz! Co, co jest?
What?
Pięć minut zostało.
Patrzcie, kolor się zrobił.
Wow! Jakikolwiek kolor się pojawił w końcu!
Ej, jakby piecyk tak wskrzesił trochę kolory. Czy jak ten piec zgaśnie, to, to wtedy nie będzie kolorów?
E, nie mam pojęcia.
Normalnie widać kolor kwiatków, co jest grane? Ale fajne. A ta stokrotka też była szarym. A, szary barwnik, czemu to wszystko jest...
Są dwa zielone.
Zostało pięć minut tylko! Mamy zielone. Dobra, teraz będzie trzeba... Wiecie co, tego już więcej nie potrzebujemy. Zaraz będzie noc, ja idę ten zielony dać, zaraz będzie noc. Musimy zabić... Rynek! Zabieram cię, chodź, nam pomożesz. Masz kolory.
Jezu, już myślałem, że chcesz rynka zabić.
Nie, nie, co ty? Biorę go.
Mówisz, żeby zabić?
W ogóle ten, ten kot minecraftowy w ogóle ma każdą plamkę białą.
Mówisz rynek!
Jeden do jeden jak mój kot.
Szczerze, to już mi się nie chce tu
Wszystko.
Wzorowali się na nim.
być.
Wzorowali się na rynku. Dobra, zielony, daję zielony, zostaje nam jasno-zielony, biały i purpurowy. Mamy ultra mało czasu, poczekajmy na noc. Dobra, ultra mało czasu, ultra mało czasu, walczymy. Szukamy szkieletów, szukajcie szkieletów wszędzie.
Wiesz co? Ale po co my chcemy ich szukać?
Widzę zombie, widzę zombie, szkielet jest biały, on się będzie wtapiał w tło. Musimy, żeby te kolory naprawić, no nie chcę, nie chcę, żeby na palionowie tak wyglądało.
Panie szkielecie!
Panie szkielecie.
Ale nawet spoko tak wygląda jak jest.
Co ty gadasz? Ej, ty chyba, o nie. W, to, w tobie szarość się rodzi już.
Szczerze, ja bym tak zostawił jak jest.
Nie, nie, nie.
Jest spoko.
Szkielet! Szkielet!
Masz, masz?
Strzela do mnie!
Gdzie jest?
Ratunku! Tutaj przy tym y, kolorze coś tam.
Widzę, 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 widzę. Oby wypadła kość.
Ale zostawcie go, może mu będzie przykro.
Nie, nie, potrzebujemy...
A może mi jest przykro teraz.
Potrzebujemy dwie kości. Przestań, Olek, tak gadać, bo się zaraz rozszarzysz. Dobra, proszę, daj... Masz kość!
Nie chce mi się.
O!
Masz?
Jest. Jest. Jest.
A może, możemy już skończyć?
Jest biały, jest...
Uważaj, uważaj, uważaj!
Dawajcie, dawajcie, kolejny szkielet i creeper się zrespił. Dobra, lecimy, został nam tylko purpurowy. Ile nam czasu zostało? Pewnie ultra mało. Ja nie mogę, nie damy rady, nie damy rady. Dobra, biały. O kurde, nie, nie, żebyś maszyny nie wybuchł.
No właśnie, było blisko.
Ja cię kręcę. Dobra, został tylko purpurowy! Minutę mamy na purpurowy kolor!
A jak się robi purpurowy?
Nie wiem, to będzie jakiś kwiatek! Purpurowy, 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 biały.
Całkiem spoko, co nie? Jak nie damy rady tego zrobić.
Oła. Dobrze, dawaj, dawaj go, dobrze, dobrze, dobrze.
Da się przyzwyczaić chłopaki do tego.
Nie, nie, Olek, przestań, przestań gadać takie głupoty.
On jest głupi, spokojnie.
Szukam, szukam.
Masz ten purpurowy?
Wiecie co?
Nie, nie mam go, nie mam go!
Ja se siądę i poczekam, aż znajdziecie.
Nie dam rady go stworzyć, nie dam rady go stworzyć. Gdzie jest purpurowy? Dobra, wszyscy się rozdzielajcie, idziemy po kwiatki. Mamy minutę, to, to jest zbyt mało czasu, to jest zbyt mało czasu.
Pewnie.
Będzie koniec czasu, będzie koniec czasu.
Tu nie ma, tam nie ma.
Kwiatek, kwiatek, jakiśkolwiek. Może tam?
Nie, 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 nie ma innych kwiatów. Purpurowy. Jaki kwiatek ma purpurowy kolor? Zrąbaliśmy to, chłopaki, jeden kolor nam tylko został. Nie, trzydzieści sekund.
To koniec, Palion.
Szybciej, szybciej. Proszę, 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 proszę. Nie ma żadnych kwiatów! Nie. Nie, nawet nie dobiegnę już do maszyny, chłopaki.
To koniec.
Nie. To już będzie na sto procent, to już na sto procent wejdzie na palionowo, widzowie.
Nie.
Całkiem spoko ci powiem, co nie? Może tak zostać.
Nie, przestań tak gadać, koniec jest! Nie zrobimy tego! Nie, widzowie, straciliśmy, straciliśmy to. Walczyliśmy dzielnie, niestety nie odszukaliśmy koloru purpurowego, który nie wiem jakim kwiatkiem jest nawet, nie mam pojęcia. Został nam koniec. Palionowo się zmieni, panowie. Palionowo się zmieni, jesteśmy w kropce. Jeden kolor nam zabrakł. Co my teraz zrobimy? Co mamy zrobić, widzowie? Palionowo będzie szary. Nie!
Ale super!
Nie, nie wierzę w ciebie.
Ekstra.
Olek, wyjdź z serwera szybko lepiej. Wyjdź z serwera, bo się przesiąka to!
Ale po co? Fajnie.
Wyjdź z tego serwera!
No dobra.
Ja nie mogę, Leon.
To koniec, Palion.
No, wiesz co, lepiej te, też już wyjdźmy, moi drodzy.
Żegnaj.
Musimy przypilnować palionowo, żeby tam się nic takiego nie stało teraz.